Siemaneczko, z tej strony Pentis, a dziś y, zagramy sobie w P V P na serwer. To jest ten serwer, co też kręciłem y, z, z tego. O Boże, znowu zapomniałem, z tego. Z Minecraft Party. Dobra, mamy pistolet, Cinder Ball, Steak, Stone Spartan, Pistol, Granat, Bowaj i Stick. Dobra, biegniemy sobie. Coś mało ludzi tu jest? O ja pierdolę. Musimy go zabić, musimy go zabić, żeby dostać kasę. Musimy go zabić, musimy go zabić, musimy go zabić, musimy go zabić, tak. Ała. Dobra. Mam pięćdziesiąty trzeci poziom już na tym serwerze. pięćdziesiąty trzeci poziom, pięćdziesiąty czwarty. Teraz oczywiście jest po prostu. Znaczy tu piszę. Twój, zdobyłeś nowy poziom, twój poziom, no i tu napiszę w czasie i tam pięćdziesiąty czwarty. Bo to się poziom zapisuje nawet jak dedniesz, już zapisałem ten poziom. Dobra. Na razie to są dwie osoby. Ale, bo coś tu osób w ogóle nie ma. Nie wiem dlaczego, ale okej. Może tu ktoś będzie, nie wiem. Bo coś wybuchło, czyli że ktoś tam jest, pewno. O ty gnacie jeden. Dedaj, dedaj. Dead, dednę ja, ale cóż z tym dedłem. Dobra. Tylko money. Mam dwadzieścia dolarów dopiero. Z tym. Pół, dedaj, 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 dedaj. Dedaj, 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 dedaj. Dedaj, dedaj. Mam pięćdziesiąty piąty. Jezu, zaczepiście dedaj, dedaj. Kurde, we dwóch nie bili. Dobra, ale mam pięćdziesiąty piąty chociaż. Dobra. Dedajmy go, dedajmy. O Jezu. O ja pierdzielę. Padłem na sam dół. Dobra, już z tym. Jedziemy się na górę. Tam, nie pamiętajcie, musicie mi dawać subskrypcję, żebym kręcił nadal w ogóle do YouTube'a. Obojętnie z czego, ale musicie mi dać subskrypcję. Okej, chodzimy może tu. Żeby się uda. I baby snow, baby snow i padnę, znając życie, to dednę, lecz i on też wybuchł. Nie, nie wybuchł, dobra. Dobra, ten filmik był taki podstawowy jako z P M P. Tu już się nagrywa trzy minuty. Taki będą filmik z P V P, więc żegnam was na raz.